Witam, witam, zapraszam na mój kanał, subskrybujcie widzowie fani tego typu łobaben. Kto nie obejrzy teraz, to zapraszam, subskrybujcie sobie kanał tego typu. Śpiochy jedne. Czas do pracy. Czas niedługo do szkoły. Jeszcze wiem, że jeszcze do szkoły trochę czasu jest, ale szykowanie się do szkoły, czyli kupowanie rzeczy i inne rzeczy. Trzeba przygotowywać się. No, młodzież do szkółki, jesień, łobaben, tego typu. <clears throat> Dziękuję widzowie fajnie, że byliście wczoraj na streamie, że posłuchaliście to, co miałem wam do powiedzenia, czyli no związane z tym, co było wczoraj. Takie ostrzeżenie wam później z moim menedżerem, jak co, jak, widzowie fani, tego typu. To było pierwsze ostrzeżenie, które dało wam znaki, że no, jak nie będziecie myśleć pozytywne podejście do nas, no to no widzieli, sami widzieliście widzowie fani wczoraj akcję. Nagle się wystraszyliście, że poleciał kanał, rzekomo, że dostałem jakiegoś bana. Nie, nie, nie. Czysty ten kanał jest, bardzo czyściutki, jak się mówi. Tylko po prostu zrobiliśmy taką akcję, żebyście wy, widzowie fani, zrozumieli jedno, że nie muszę się z wami żegnać. W każdej chwili mogę odejść w ciszy, jak się mówi. Tego typu. Że mogę w każdej chwili odejść i nie żegnać się z wami.
To było takie pierwsze ostrzeżenie, które dałem wam w znak, że no trzeba się zastanowić, co się mówi, o kim się mówi i co. To wczoraj wieczorem, widzowie fajnie, tłumaczyłem wam na streamie głównym, wieczornym. Kto nie był, to zasubskrybujcie i bądźcie na bieżąco tego typu. <laughs> No i widzicie. Pierwsze co, tylko 4-5 minut już nagonkami napuszczaliście, o, kanał z rowerka poleciał, czy coś, czy bana dostałem. <laughs> Widzicie? Nie wiadomo, jaki dzień, kiedy dzień odejdę z kanału. I nie będziecie wiedzieli, bo się nie muszę żegnać. Jak wy macie, widzowie fajni, nas w dupie, no to ja nie muszę się z wami żegnać. Ja mogę zamknąć i goodbye. Szukajcie nas w polu wiatru, jak się mówi. To było takie jakby, widzowie fajni, pierwsze ostrzeżenie, które no nadejdzie coś takiego jak wczoraj. Bo mówię, no to nie jest sztuką, widzowie fani, gadać, bo wy tak gadacie, bo ktoś wam mówi, czy coś inaczej. Tylko wy to lecicie jak ćmy do światła, niektórzy. I to cholernie, wiesz, wchodzicie. No ale cóż, no jak wy, widzowie fajnie, rozumiecie, tak wczoraj tłumaczyłem na streamie, to jest to samo, mogę powiedzieć wam coś takiego, że wysrajcie się i włóżcie łeb do kibla i jedzcie gówno z kibla. Bo ktoś wam każe to zrobić. Zrobicie? Tak działacie. Dlatego przykład wczoraj dokładnie wam pokazałem. To jak wy, widzowie fajni, działacie. Bo ktoś wam powie i już lecicie jak ćmy do światła. A ja bym powiedział, włóżcie łeb do kibla i jedzcie gówno lub pijcie wodę z kibla. Robicie? No właśnie. <clears throat> Dlatego pomyślałem z menedżerem, że waszą nauczką zachowań, że wyłączymy kanał na chwilę i zobaczymy, jaka będzie reakcja. Pierwsza reakcja, o, takie do bana. O, takie z kanału z rowerka poleciał. O, Pierwsze co? Dlatego czekałem na wasze, widzowie fajnie, wasze komentarze w różnych stronach, co i jak. A to było jakby pierwsze ostrzeżenie, które było nawiązane do zastanowienia się, co wy chcecie osiągnąć tą swoją ludzką głupotą tego typu, bo na razie to pokazujecie no chujowo i to bardzo chujowo, powiem wam, podejściem. Wręcz pokazujecie, tak jak mówiłem to wczoraj i jeszcze raz powtórzę, jakbyście jak ktoś by to powiedział, słuchajcie widzowie, włóżcie łeb do kibla i pijcie wodę z kibla i jedzcie to gówno z kibla. Zrobicie, włożycie łeb do kibla. Niektórzy to by włożyli. To jest takie jakby porównanie wasze było. <laughs> Dlatego mówię, widzowie fajni, że no to jest jakby taką przestrogą dla was. Pierwsze ostrzeżenie to było dla was, żebyście jakby nas zrozumieli. Chociaż któryś z was, chociaż mi napisał, tak jak wczoraj mówiłem, widzowie fajni, któryś z was napisał na czy na donacie, czy nie pomóc ci przy malowaniu? Nie. Tylko o, takie upierdoli sufit, takie upierdoli szyby. Tylko to umiecie łapać. A to, żeby komuś pomóc, doradzić czy coś, nie chuja. Dlatego ja z menadżerem postanowiliśmy zrobić takie ostrzeżenie, które no może was to zastanowi, bo mówię, no to jest tylko to co było wczoraj, to było tylko ostrzeżeniem. Nic nie wiadomo, jak to będzie naprawdę dalej. Może faktycznie odejdę od pożegnania się. Nie wiadomo kiedy, co i jak. Abyśmy, bo z menadżerem to rozmawiałem. A szkoda, że was nie trzymałem do wieczora. I zobaczyć jakie przemyślenia. Ale mówię, to jest tylko ostrzeżenie, pierwsze ostrzeżenie, które no wbijcie sobie do główki, że no przyjdzie taki czas, że jak się mówi rozliczeń, że może mogę Zamknąć i w dupie i nie będę się żegnał z wami. No za co mam was żegnać i dziękować, jak wy właśnie takim sposobem robicie wszystko na przekór. I to było pierwsze takie moje, widzowie fani, takie ostrzeżenie puszczone. I to mam nadzieję, że się nie powtórzy. <clears throat> Bo wy chcecie zlot fanów, tak jak mówiłem wczoraj wieczorem. Zaraz będzie mi 5 lat, jak nie ma zlot fanów, płyt ani nic. Płyta taka wydana była w 2021, mimo tego tam parę sztuk poleciało faktycznie za donate, to jest fakt. Ale jakoś się do tego nie kwapimy. Jak wy nie kwapicie się do szanowania nas, dlaczego my mamy wszystko robić za was, wykładać wam na tacę? <laughs> Ja wiem, <clears throat> że jestem okrutny, ale wy do tego doczyniliście mimo tego. I wasza głupota ludzka. Ja wiem, że albo zazdrościcie, albo nienawiścią, albo naprawdę macie coś naprawdę w domu problemy, że nie umiecie rozwiązać problemów. Zobaczcie, ja trzeźwieję cały czas. I zobaczcie, pracuję, nie piję, w domu coś robię, efekty są. A wy, widzowie, gdzie was są wasze efekty? Gdzie pracy? <clears throat> Żadnych prawie. Może minimalny jakiś ruch robicie, ale to jest tylko kurwa minimalny ruch. Ale to wy do tego doczyniacie się, widzowie, że no nie umiecie doczyniać czyjejś pracy, wkład. Tylko pierdolicie to. A już ten zlot fanów był dawno, nowe płyty, nowe jakieś płyty, inne rzeczy, ale jak wy podchodzicie tak chujowo do nas, ktoś z was przez ten długi weekend, ktoś z was zapyta się do nas czy na czacie, czy nie pomóc ci Tiger przy malowaniu? Nie, każe, o kurwa, upierdolił sufit, o kurwa, o upierdolił. I tak was połapałem.
I gdzie jest tutaj od was, od waszej strony pomoc? Żadna. Umiecie się tylko krytykować. Zawsze coś wam się nie podoba. No sami widzowie fajnie sobie dupy moczycie. Nie ja, ani Kobra. Proste. Jak nie będziecie nas szanować, to my bardziej nie będziemy. Dwie strony działają. Jak wy nie umiecie doszanować to, co my staramy się tego, to dlaczego my mamy szanować was? I to wczoraj pierwsze ostrzeżenie puściłem, które no... Pierwsze co... Gdzie jest kanał Tigera? Co się stało? Zrobił bęc? Z rowerka? Ja to się z tego nabijałem z waszych takich... Bym kojarzę z Jarka. Nie, nie, nie kojarzę. Za bardzo nie jestem w tematach. Pierwsze wasze skojarzenie, o, bana dostał. Nie muszę dostać bana. Ja mogę w każdej chwili odejść i nie żegnać się z wami. Tak samo robię jak z wami, jak wy z nami robicie. Piłeczka się odbija. I to z każdej strony. No ale no jak wy widzowie fajnie rozumiecie pojęcie tylko wyśmiewanie się z kogoś, nie szanowania, no to później macie tak jak jest. No ale cóż, no, mam nadzieję, że coś po wczorajszym dniu takiego ostrzeżenia, coś tutaj, mam nadzieję, że was coś nauczę, ale wątpię w to, ale może trochę coś was tam jakby do główki wam wejdzie. Tak wczoraj tłumaczyłem, wczoraj jak kto był na scenie, to był. Bo wy się śmiejecie, o, bo tak pierdol sufit, czy tam nie wiem co. A wy, widzowie fani, chociaż zapytaliście się, czy nie pomógł ci Tiger? Nic. Nie kwapiliście się do tego w ogóle.
2 dni. Jeden dzień, wiadomo, pierwszą warstwę, a drugą warstwę i korytarz zrobiłem. Wiecie. I to właśnie pokazuje się szczególnie wy widzowie, że faktycznie macie wyjebane. No to jak wy macie wyjebane, to moje pierwsze oświadczenie było takie, jakie wczoraj doszło. No ale cóż, czy was coś tutaj ruszy sumienie? Na to wam nie odpowiem, bo nie umiem. No zobaczymy, no. Pożyjemy, zobaczymy. Bo wy to, jak mówię, to wy to nic, nic, kompletnie nic. Wy to macie tak w dupie. Ja pierwszy raz się stykam z takim środowiskiem waszym, jak tutaj pokazujecie na streamach, że nie szanujecie. Pierwszy raz stykam się. Od tyle lat pierwszy raz się stykam z takim podejściem chujowym dla mnie. Podejściem, że was to nie interesuje nic. Ale jak coś do czegoś, pytacie się na czacie czy na streamach, kiedy zadzwono, kiedy co, jak. No to co, no, jak wy się o to pytacie, to ja się muszę was zapytać. Kiedy wam się załączy trybek w główce i zrozumiecie, że każdy z nas jest człowiekiem. Nieważne, czy jestem znanym youtuberem, czy znanym aktorem, czy piosenkarzem. Jestem człowiekiem jak każdy z nas. A to, że wybrałem taki poziom, jaki widzowie fani wybrałem, to znaczy, że idę do przodu. No, że nie staję. U was jest taki problem, że tak wczoraj wam powiedziałem to. U was jest problem taki, że może macie jakiś problem życiowe, prywatne, to jest, sobie nie dajecie z tym radę i staracie się jakby to przerzucić, zwalić na jakąś winę. Nie na siebie, tylko na kogoś.
A najlepiej zwalić na mnie, bo lepiej, co? Ale cały czas na barach macie problemy na to, że wyrzucicie rzekomo z siebie, to i tak zostaje u was to wszystko. I to totalnie widać. Nie umiecie jakby to zrozumieć jedną rzecz, że no kurwa, ja też muszę tam ułożyć sobie życie, wziąć się w garść, wziąć się za naprawy. Zobaczcie, Rafatus na przykład też. Rafatus też miał problem z piciem i inne rzeczy, jak wiecie do dziś. W wieku 19 lat miał problemy. Ale wyjechał za granicą do Niemiec, zaczął pracować. I bardziej doszanowali jego niż was, jak wy to robicie po swojemu. Bo wy to robicie na, jak się mówi, na odpierdol, to wszystko. No to róbcie na odpierdol, tylko nikt nie będzie was szanował, nikt nie będzie chciał wam pomóc. Wręcz jeszcze po dupie dostajecie od ludzi. No ale cóż, no, ja nie będę was uczyć, widzowie fani, życia. Od tego macie swoich rodziców, opiekunów swoich, którzy was powinni nauczyć. Dlatego przybliżam fragment z życia wziętego, prywatnego, który z was ma na pewno problemy życiowe, prywatne, z rodziną, czy no, w związku, czy tam, nie wiem, no, różne sytuacje, które no, nie możecie dać sobie rady z tym. No ale jak będziecie dawali taką radę dolewać, to nikt wam nie pomoże. Wręcz jeszcze kopniaki dostajecie, karniaki, jak się mówi. No bo dostajecie mimo tego karniaki. To po chuj to jest. I najlepiej zwalić na kogoś i być czysty. Proste? Tylko słabe to wychodzące tego typu. Zaufam, polecam. Zasubskrybujcie kanał, przemyślcie sobie tego typu i myślcie główką, nie dupą. Zasubskrybujcie. Lepiej się witać niż się żegnać. Tego typu. Miłego dnia.